Panie dramat, co zrobił? Utopił nas. Tu sprzedał nas. Mówię, lepiej chciał zlikwidować i teraz przyjdą mleczarni.
Każda pożyczka musi wypłatę od
Ja mam dużo...
Mówię, lepiej
Co
Ale cisza, panowie!
Cisza, bardzo proszę, bardzo proszę, tak, o ciszę.
No to pan się nie nadaje do tego. To pan robi
Nie będzie szans. Żeby była jasność. Jeśli chodzi o kwestie finansowe i stabilność firmy, nadzoruję. Ważna kwestia, żebyście wiedzieli. To, co jest w firmie i to, co jest w spółdzielni, jest nadzorowane przez Radę Nadzorczą i oczywiście moją osobę jako prezesa spółdzielni. To, że mamy kryzys i to, że mamy duży spadek przychodów firmy na pozycji proszków, to jest około 54% przychodów tego, co mieliśmy 5-6 miesięcy temu. Czyli krótko mówiąc, nasza spółdzielnia ma niestety, ale dużą redukcję możliwości, jeśli chodzi o przychody, które uzyskujemy w naszej firmie, z tytułu tego, że niestety załamały się rynki po stronie spieniężenia na pozycjach proszkowych, gdzie produkujemy bardzo dużo tego typu produktów. Druga kwestia, która jest dosyć istotna, no niestety ponosimy też jako spółdzielnia znacznie wyższe koszty, które niestety w tym roku bardzo mocno nas uderzyły. Czyli bilans spółdzielni jest mocno niekorzystny. Czy chcemy, czy nie, cała branża spółdzielni, całe mleczarstwo przeżywa ogromny kryzys. To, co my jako zarząd i Rada Nadzorcza musimy wykonać, my musimy zwyczajnie zbilansować naszą firmę do takiego poziomu, aby nie uzyskiwać strat. W związku z tym, to co wiecie, dostaliście
Ja mam jedno pytanie.
kolosalą, ale posłuchajcie mnie.
Jedno pytanie mam dla pana.
Tak.
Cena wstecz mleka przyszła końcem miesiąca, że od 1 kwietnia. Na dzień dzisiejszy to jest przestępstwo. Zgłosił pan na Radę Nadzorczą, że popełnili przestępstwo?
Znaczy
Proszę mi odpowiedzieć, tak czy nie?
Czy zadzwoni po CBA?
Krótkie pytanie, krótka odpowiedź.
Jednego ścigają, zrobią ścigać drugiego.
ja mam prośbę, nie o to chodzi, żebyście mnie zakrzyczeli teraz w tym momencie, tak?
To na początku kwietnia ste liczyli, że 8 groszy, a teraz 58 groszy, to wy nie potraficie liczyć.
Ja mam prośbę do Państwa, tak? Tak naprawdę mamy kryzys, który przeżywamy wspólnie niestety dzisiaj.
Ile są wziąłeś wypłaty?
Proszę?
Ile są wziąłeś wypłaty?
Znaczy już powiem wam.
Wypłaty dostaniesz 3000 jak pracownik, kurwa, jak kierowca, który jedzie do 12 godzin.
Znaczy ja mam prośbę.
Tak? Kierowców zabrałeś, nam zabrałeś, a sobie nie.
Znaczy powiem jedną rzecz.
Po co wziąłeś trzeciego prezesa sobie?
Ja nie brałem trzeciego prezesa.
Jak? Biuro mu zrobiłeś? Pokój? Na co?
A mogę coś powiedzieć?
No powiedz.
Rada Nadzorcza decyduje o tym, kto jest zatrudniony.
A gdzie jest Rada Nadzorcza dzisiaj?
To tam stoi.
Gdzie jest?
Dlaczego pan przestępstwo? Dlaczego? To jest na dzień dzisiejszy, a za to pana przestępstwo my członkowie zapłacimy.
Proszę o spokój. Ja powiem jedną rzecz. Ja udzielam oczywiście grzecznie i to, co jest moim obowiązkiem, udzielam tych informacji dla Państwa. Mamy niestety kryzys, który mamy, tak? Czyli drastyczny spadek przychodów spółdzielni.
Właśnie chyba to nie słuchać, nie rozumieć.
Z drugiej strony mamy koszty, jakie mamy. Naszym i moim obowiązkiem jest bilansować spółdzielnię, bo nie możemy dopuścić do tego, aby mieć niestety no, te wyniki ujemne.
A jak my mamy mieć wyniki ujemne? To od kiedy? Od kiedy to
Znaczy, ja powiem jedną rzecz. To, co chcę Państwu powiedzieć, ważną rzecz. Tutaj mamy dzisiaj prasę i tak dalej. Ja nie robię tego, żeby tutaj oczywiście Państwu nie udzielać prawdziwych informacji. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Rada Nadzorcza i zarząd spółdzielni kieruje spółdzielnią tak, żeby zapewnić jej możliwość funkcjonowania.
Ale bez miesiąc tak się niedobrze zrobiło.
Nieudolnie! Bardzo nieudolnie!
Były zebrania i prezes nic nie mówił o zadłużeniu.
Tak? O problemach.
Znaczy prezes, pamiętajcie o jednej rzeczy.
No, nic było o zebraniach do.
Prezes i Rada Nadzorcza, oczywiście zarząd decyduje tutaj o wielu kwestiach.
To znaczy, że masz złą księgową, że cię nie informowała.
Znaczy ja powiem tak.
Ściągłeś swoją i cię źle informowała.
Nie, nie. Żeby była jasność,
Nie jasno. Jasno cena do tyłu. To, co było w kwietniu.
Rada Nadzorcza jest informowana o wynikach, które mamy w spółdzielni. Na podstawie wyników podejmujemy decyzje. Mamy to w statucie, pamiętajcie o jednej rzeczy, że wypłaca...
Że cena do tyłu?
Nie, ja chcę skończyć.
To przestępstwo.
Nie,
Dla nas jest przestępstwo.
ja mam prośbę do pana, tak? Pamiętajcie o jednej rzeczy, że jesteśmy razem wspólnie w całej branży, tak? Państwo jako dostawcy i członkowie spółdzielni, a z drugiej strony my jako spółdzielnia też musimy realizować.
Ja już panu powiedziałem na zebraniu.
Ale proszę mi nie przerywać.
Dobrze, niech to, bo branża. Ja się nie przyznaję do was. Bez 30 lat ojciec, dziadek, ja teraz syn robi. Jeszcze raz to na gwiazdkę nam pan zabrał i na Wielkanoc. Zawsze chociaż dali papiery, a pan no potraktował jak takie śmieci.
Znaczy, ja nikogo nie traktuję jak śmieci, tylko
Jak śmieci.
Jak śmieci.
pamiętajcie o jednej rzeczy dosyć istotnej.
To trzeba było życzenia chociaż przesłać.
To żaden z nas członków parobków?
Na gwiazdkę do członków.
Beduinów?
Przysłaliście, zabraliście. To było?
Była premia grudniowa, z tego co pamiętam.
Panie tak.
I wiem, że tak było.
I ludziom to było, premię nie dostali. To by było.
Musimy Wybaczyć.
2,50 na kostce masła zarobił i dziękuję cena.
Ja nie
Tak, prezes!
mam wpływu na ile handel i finalnie jednostki, które handlują naszymi towarami. My oczywiście budujemy politykę sprzedażową. My nie mamy do końca wpływu, jaka ta cena jest na półce. No niestety tak wygląda handel na dzisiaj.
A my złoty 50, to ty kiedy zrobiłeś te długi?
Nie zrobiłem długo.
Zrobiłeś długi. Gdzie są panele założone, które zakupiłeś?
Są panele założone.
Gdzie?
Nie.
Gdzie? Na ci nie chce przyjąć?
Ja nie chcę.
Na ci nie chce założyć paneli? Podłączyć?
Nie, to nie jest tak.
Wyrzuciłeś nasze pieniądze, nie myśląc głową, kurwa.
Nic nie wyrzuciłem. Nie wyrzuciłem żadnych pieniędzy.
Wprowadzając nas w długi.
Nie, nieprawda.
To nieprawda.
To jest nieprawda.
Gdzie zakupiłeś panele? U kogo? W firmie zewnętrznej, która ci nie chce podłączyć? Nie? Nasze pieniądze wyrzuciłeś komuś zamknąłeś żadnych, kurwa, muszę zakupić. W takiej firmie. Nie! Na tacce go chuja wywieź! Likwidator! Górnik! Wziąłeś dole od kogoś, żeby zasprzedać?
Nie, nic nie wziąłem. Powiem tak.
Na dzień dzisiejszy chcemy wiedzieć, jakie zadłużenie i to przygotować się i
Znaczy ja powiem jedną rzecz. To, co możemy zrobić, oficjalne oświadczenie przez Radę Nadzorczą, tak? I zarząd spółdzielni. Jedną rzecz, którą zrobimy na pewno. Oprócz... Ja nie mam na wiatr. Ja mam jedną...
Panie prezesie, ja mam jedno pytanie. Zatrudnił pan emeryta. Byłego prezesa. Za jakie pieniądze on tam pracuje? Charytatywnie czy za wielkie pieniądze? Chciałbym też wiedzieć.
Znaczy, tak, żebyście wiedzieli, najważniejszą kwestię. My naprawdę ograniczyliśmy bardzo mocno koszty zatrudnienia. Rada Nadzorcza była informowana o tym. Druga kwestia. Z racji tego, że pan prezes Grzegorz Grzyszkowiak miał bardzo duże doświadczenie, nie możecie tego powiedzieć.
Tak? Do tworzenia wody i okradania nas? Ty jesteś kurwa głupi czy niewidzący? Wodę wozić? W dole brać?
Ja powiem tak, panowie.
Razem z tymi rolnikami, co zarywali wodę, powinni kurwa wszyscy w kryminale skończyć. Zabrać gospodarki wszystko! Do zera! Od kartą! Ani grama, bo okradł kurwa całą mleczarnię.
Po pierwsze, nikogo nie okradłem.
Cały zarząd do dymisji, powołać nowy.
I wszyscy nagle, że nigdzie nie dostał pracy, kurwa, taki prezes!
Dobrze. Więc ja mam taką prośbę.
No, bo będzie mu klaskał, kurwa, Na razie, kurwa! Jeden z drugim, kurwa! Daj mi głos, jak
Rada Nadzorcza nic nie może mówić.
Tak! No, a ty zakazane wypowiedzenia, to
My udzielimy oficjalnych tutaj informacji. Musimy też, to nie jest tak, że sobie tutaj teraz będziemy na sali mówić różne rzeczy. Ważna kwestia, to co jest istotne. Na niestety pozycji przychodowej istotnej mamy bardzo duży spadek przychodów, tak? Z drugiej strony mamy bardzo duży wzrost kosztów firmy. No niestety w tej sytuacji byliśmy zmuszeni do tego, żeby zbilansować firmę na tym poziomie. I taka jest prawda odnośnie tego, co się stało u nas w Gostyniu.
No ale to jak
A w marcu nie było wiadomo?
są mleczarnie, ja płaciłem do 11 agronomii od tego.
W marcu nikt nie wiedział? Jak to się ciągnie od grudnia? Zaraz niech powie plan naprawczy na 90 dni.
A dlaczego wy nie potraficie tego zrobić?
Znaczy, powiem tak, plan naprawczy to co chcę Państwu powiedzieć.
Plan naprawczy na 90 dni. Proszę nam podać plan naprawczy na 90 dni. Na 90 dni plan naprawczy.
Plan naprawczy został przedstawiony na Radzie.
Ale my nie wiemy. Proszę nam...
Ja powiem tak, to co zostało zrobione, zaakceptowane i ten program naprawczy został zaprezentowany na Radzie Nadzorczej.
Co, ceny?
Jest to wydrukowane, prosimy dokumenty, bo my nie widzimy i nic nie wiemy.
To nie jest tak, że udostępnimy dzisiaj wszystkie informacje, ale jedną rzecz, którą zrobimy na pewno, razem z panem przewodniczącym ustalimy, w jaki sposób i co przekazujemy państwu, oczywiście na tyle, żeby też chronić naszą spółdzielnię.
Dlaczego nadal robicie przestępstwa przestępstwo?
Pamiętajcie o jednej rzeczy. My chronimy też naszą, nie, nieprawda. Naszą spółdzielnię. I powiem, to jest to, co chciałem Państwu zakomunikować dzisiaj. W przyszłym tygodniu mamy kolejne posiedzenie Rady Nadzorczej i w tym momencie
Jeden obywatel będzie?
Niech wiceprezes powie, jeśli było to na radzie, jaki jest plan naprawczy na 90 dni. Proszę nam to podać, bo dla nas to jest ważne, bo produkujemy mleko i my musimy się uszykować, żeby fundusze rozłożyć, żeby przeżyć ten kryzys.
powiem tak, zrobimy to oficjalnie. Dobrze. Zrobimy to w formie
Proszę to podać na 90 dni.
Ja powiem tak, podamy, zrobimy to w formie dokumentu formalnego przekazanego Państwu.
Dziękuję.
Tak, żeby to nie było, tak, żeby nie była to wypowiedź w dniu dzisiejszym.
Co? Ale no, było na radzie, proszę nam powiedzieć.
Sterować dla
Proszę nam powiedzieć, że było na radzie, jak to wygląda i stan zadłużenia, bo to jest ważne. Stan zadłużenia na dzisiaj.
Mamy, wiem, kilka istotnych kwestii, które musimy wspólnie zaprezentować wspólnie.
No przecież to ile, jak to wygląda? Ile
Nie.
ile ile
Niech pani to nagrywa! Niech pani to nagrywa, a nie cicho!
Ja myślę, że tutaj
On nie ma prawa!
Chcemy wiedzieć wszystko, co się dzieje. A nie za plecami wy sobie będziecie tajni z prezesem na radzie. Tak. Ani ty nie powiesz nic, ani następny radny, ani trzeci, ani czwarty.
Choćby jedną odpowiedź, czy są długi, duże długi. Jedna chociaż satysfakcjonująca odpowiedź.
Ja mówiłem, że sztajery jeżdżą.
Papiery, papiery!
U mnie na wiosce jest 24 sztajery.
nie, to nie jest tak, bo zaraz powiem tak, wszyscy mówią tu bardzo dużo złych rzeczy. Prawda jest taka, z mojej strony ja chciałbym, żeby wszyscy dostawcy byli w naszej spółdzielni, tak? Prawda jest taka, spółdzielnia bez mleka też nie będzie przecież istnieć. To, że mamy kryzys, to jest normalna, to jest nienormalna rzecz. Niestety mamy tak, jak mamy. Ja robię wszystko łącznie z Radą Nadzorczą, aby w tym trudnym czasie zbilansować firmę, to co powtarzam.
Naszym kosztem.
Dlaczego tak późno się obudziliście?
Zawsze jest taka możliwość, tylko trzeba dołożyć formalności, czyli złożyć odpowiedni wniosek, tak? Taka sprawa.
Dobrze, ale czy jest ten okres 6 miesięcy nadal trwany, czy
Będziemy rozpatrywać to indywidualnie na Radzie Nadzorczej w najbliższym tygodniu.
Duże spółki próbowały do problemu. Zatrudnienie zostanie na tym poziomie, jaki jest, to leży tych wszystkich. Jest
Powiem tak, ważna kwestia. Powiem jedną rzecz. To nie są informacje.
Kogoś z Rady Nadzorczej, z zarządu. I się przygotowuje, bo my chcemy merytorycznie porozmawiać. My się chcemy dowiedzieć już jakiś czas i chwilę, nie skończyłem pytania. Jakie jest zadłużenie? Wie pan co, ja panu mogę powiedzieć, czy ja jestem na plusie w gospodarstwie, czy na minusie. Ja to wszystko wiem. Możecie powiedzieć, ile macie kredytów? A ile macie na koncie? No przecież to jest proste jak budowa cepa. Chwilę. My jesteśmy tutaj właścicielami i my zadajemy bardzo proste pytania. To nie jest pytanie Arystotelesa. Jestem, czy nie jestem, czy będę. To nie są filozoficzne pytania. To jest jak 2 dodać 2 równa się 4. Więc nasze pytanie jest tak, jakie jest zadłużenie? I nie chodzi o przecinek, żeby w groszach podać. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, jakie pani zadała, ilu rolników chce odejść? I też nie chodzi o to, żeby powiedzieć 232, nie, mniej więcej, 15, 16, około.
I na jaką kwotę mleka?
Czy to jest tak?
Na jaką kwotę
I na jaką kwotę mleka?
Ile mleka będzie mniej, czy to dobrze do mleczarni, czy to jest źle?
Mniej więcej. My tu nie chcemy siedzieć cały dzień.
Okej. Powiem tak.
Teraz proszę o ciszę, niech prezes odpowie w ciszy.
W ciszy dokładnie.
Cisza.
Proste pytanie i rozpocznę od tego drugiego. Na dzisiaj w mojej ocenie oczywiście pamiętajcie, mówimy o dwóch dniach. To jest około, myślę, 30-40 podmiotów rolników, którzy złożyło wypowiedzenie. Tak? I to jest prosta odpowiedź.
Dziękuję. Następne. Zadłużenie.
Znaczy, posłuchajcie dalej. Ilość mleka to oczywiście pan Piotr Pieszlewicz teraz na bazie, kto to jest, oszacujemy.
To może, a dowiemy się dzisiaj, czy
Wstępnie, znaczy ja powiem tak, wstępnie szacujemy 50-70 tysięcy litrów mleka. Mówimy,
na dzień, tak?
ale mówimy o grupach indywidualnych rolnikach, tak? Przepraszam bardzo, bo pan Piotr Pieszlewicz zrobił tą kalkulację dzisiaj. 87 tysięcy litrów mleka, 27 dostawców, tak? Dziennie. Tak. Spółki de facto nie podjęły żadnej decyzji póki co oficjalnie na dzisiaj, czyli ja nie wiem. I to jest uczciwa odpowiedź w stosunku do państwa i mam nadzieję, że tutaj wiecie, jak to wygląda. Z punktu widzenia finansów spółdzielni, to co musicie też wiedzieć, ja jestem zobowiązany do, i przepraszam Was bardzo, że to powiem, pomimo tego, że jesteście właścicielami na forum publicznym, też mamy media, jestem zobowiązany do tego, żeby zachować tajemnicę istotną.
Możemy zrobić spotkanie zamknięte.
Tak, i tak to,
Wyprosimy członków mediów.
ale mam prośbę jedną, bo to jest bardzo ważna rzecz, to co zostało powiedziane. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Ja oczywiście nadzoruję firmę tutaj. To jest moja stuprocentowa odpowiedzialność, ale pamiętajcie też o jednej rzeczy. Rada Nadzorcza ma taką samą odpowiedzialność jak...
Cisza!
Posłuchajcie mnie. Rada Nadzorcza ma taką samą odpowiedzialność jak ja, jeśli chodzi o dbanie o interesy naszej spółdzielni, czyli interesy państwa jako właścicieli. I teraz to, co ja proponuję, uważam, że to jest najbardziej racjonalne. Robimy zamknięte spotkanie z właścicielami. Pytanie, czy w tak dużym gronie, bo tu oczywiście jest ten problem komunikacji i wtedy Rada Nadzorcza i ja prezentujemy te wyniki, które Państwo musicie wiedzieć jako właściciele, ale będzie to oczywiście za zamkniętymi drzwiami.
Czy
Plus oczywiście to, co jest istotne, bo powiem jedną rzecz. Dzisiaj mam wrażenie, trochę jest lincz na mnie, na moją osobę.
zawsze przywódca dostaje po tyłku, no niestety.
Zawsze dostaję po tyłku, ja to przyjmuję. Posłuchajcie mnie też.
I to jest bardzo ważna rzecz, którą powiem. My mieliśmy, i tutaj nie ma żadnej tajemnicy, bardzo dobre wyniki w poprzednim roku finansowe w spółdzielni. Pamiętacie to?
My
Mieliśmy czy mieliście?
Nie, ja mówię, ale posłuchajcie mnie.
Dobra, niech pan prezes skończy. Niech pan prezes jeszcze dopowie.
Posłuchajcie mnie. Posłuchajcie mnie.
Proszę o spokój.
Proszę o spokój.
A wy tak robicie,
Ale proszę o spokój. Ale proszę o spokój. Proszę o spokój. Naprawdę. Możecie wierzyć czy nie, z całego serca zawsze działałem na rzecz rozwoju firmy i poświęciłem naprawdę bardzo dużo przez ostatnie 3,5 roku, żeby faktycznie ta moja praca zmieniła firmę na plus, tak? I tutaj mogę przed wami stanąć wszystkimi i wiem jedno, jest to prawda. I teraz do czego dochodzimy? To, co chcę Państwu powiedzieć. To jest naprawdę bardzo ważne, to co Wam mówię.
Cicho!
Proszę, proszę mnie posłuchać, naprawdę. Niestety zderzyliśmy się jako branża, firma i niestety jako branża, firma i ja jako prezes zarządu zderzyliśmy się z ogromnym kryzysem. Jakim? Ja teraz Wam powiem. Ale słuchajcie mnie. Pierwsza rzecz, no niestety ogromny wzrost kosztów od energii, gazu po materiały i wszystkie inne koszty w firmie. Ja wiem, ale posłuchajcie mnie.
Dobrze.
Moment, prezesie, przy tym zdaniu niech prezes powie, co prezes zrobił, żeby to zdarzenie
Otóż to, dlaczego... Nie, to ja teraz zadam pytanie tu w imieniu pana, bo mam to same wątpliwości.
A my to znamy ceny, też poszły w górę.
Dlaczego nie zostaliśmy...
No i musi pan i pan
Halo, halo! Proszę pana! Proszę pana! Halo! No nie, no bo...
będzie pan do tych 40 dojął?
Cisza!
Ja mam takie samo pytanie. Dlaczego nie byliśmy przygotowani? Słyszeliście, że prąd będzie drogi?
Tak.
Słyszeliście, nie? W tamtym roku już mówili? No.
Dobrze. I już zrobiliśmy, już mówię, jakie ruchy zrobiliśmy, tak żeby była świadomość, tak?
Jeszcze jedno, w kwestii inwestycji. Dużo inwestycji było zaplanowanych w zeszłym roku.
Tak.
Mleczarnia miała umowę na prąd do końca roku, na tani prąd. A od początku roku
Jest około milionów. Z tego co dobrze kojarzę zebrań, połowa tych pieniędzy była wypracowana z zysków poprzedniego roku, tak?
Ja może to przedstawię tak, żeby jasno powiedzieć.
Było wypracowane, to pan wyjaśnię. Druga część tych pieniędzy skądś musiała się wziąć, a tłumaczy pan, że nie został na to wzięty żaden kredyt, żadnego banku.
Dobrze, ja teraz wytłumaczę.
Czyli coś kosztem czego, jeśli nie było tych 10 milionów czy 15, skądś trzeba je ściągnąć.
Tak, dokładnie. Teraz będzie
Ale czemu w tym przypadku na przykład z naszych?
zapasów jest na wyższym poziomie, ale to, co robimy jako zarząd w porozumieniu z Radą Nadzorczą, sprzedajemy te zapasy, które były nadwyżką, po to, żeby niwelować oczywiście skutki kryzysu w roku 2000.